Dzień dobry, witaj na moim kanale Dog Corner. Postanowiłam już jakiś czas temu, zrobię taką serię y, polskich marek pod hashtagiem wspieramy polskie marki. Ja się do niego również dołączam i pokażę Wam trzy marki, które polecam. Y, no chyba spoko pomysł, nie? Czy nie? Pierwsza marka TRASKCERAMICS. Nie wiem, czy to dobrze wypowiedziałam, ale, ale, ale tak, tak, tak powiedziałam. Jest to dziewczyna, która projektuje, a potem wykonuje cudowne rzeczy, piękne rzeczy, talerze, kubki, kolczyki, la, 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 no, biżuterii, biżuterię, wazony. Projektuje to i to po prostu tak bardzo przemawia do mnie ten styl. Jest taki prosty. Zobaczycie, jakie fajne rzeczy tutaj będą. No i polecam zaobserwować, polubić te zdjęcia sobie koniecznie na Instagramie, o co chodzi. Drugą taką moją propozycją są oleje, mąki, różne ziarna, orzechy, płatki. Dobra, jedziemy teraz z olejami. A mówię tutaj o OLEJTO. Zajmuję się olejami właśnie. I tam są naprawdę bardzo, bardzo różne opcje. Warto też sobie zobaczyć na ich stronę. Tutaj też Wam dam. Możecie sobie zobaczyć ich Instagram. Bardzo zdrowe. Co na temat olei to można też, wiecie, pisać poematy o ich właściwościach i tak dalej. Ja bardzo polecam to. Jezus, to nagrywanie to jest taka po prostu krępacja. Przełamujemy swoje bariery, swój, swój lęk, swój strach. Jedziemy z tym koksem dalej. Trzecia moja propozycja dla Was to namaluj mi. Tu macie. Ona robi takie osłonki doniczkowe, które ręcznie maluje. To jest piękne. W ogóle takie worki, w ogóle z łoszpapy mi się wydaje ten, ten materiał, że ona Wam może narysować co tylko chcecie. Więc to jest w ogóle też super, a dziewczyna ma niesamowity talent. Także namaluj mi. Tu będzie, tu będę się przesuwać, zobaczyć, jak to jest ładne, jak to jest piękne, jak to fajnie wygląda. No, mam nadzieję, że podobał Wam się ten vlog. Te trzy marki, które Wam przedstawiłam. Super by było, jakbyście dali mi jakiś feedback od siebie. Napisali w komentarzu, prywatnie też można napisać do mnie jak najbardziej. No, fajnego masz pryszcza. Ktoś może mi napisać. No, mam pryszcza i to mi jak już się zrobi, to wiesz. Nie tam maleńki, najlepiej na pół mordy. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w przyszłym tygodniu. Ja tutaj będę, a Ty?